Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak, a przed wami pierwszy mój wingman z Pevorem, o którego też już nieraz pytaliście. E, witam PEVOR, dzień dobry.
Cześć, cześć, witam.
Tak, moi drodzy, pierwszy mój film na kanale chyba z Pevorem. Znaczy, kiedyś byłem może jakieś, w jakieś fanmapki, może gdzieś tam się PEVOR pojawił, e, taki cicho, cicho ciemny, ukryty, ale, ale tak, żeby razem zagrać, to chyba pierwszy raz tak gramy, także e, witam serdecznie, mam nadzieję, że się cieszycie wszyscy. O Jezus, dobra. Gramy na jakiś klan.
No i gramy na drużynę.
Tak, accept dziesięć ka. Zobaczymy. Mapka się trafiła Vertigo, mapa, którą dopiero co komentowałem na Majorze, bo jak ktoś nie wie jeszcze, a powinien już wiedzieć, to w tym momencie trwa Major, na który was serdecznie zapraszam, bo u mnie transmisja na Twitchu. O Jezus, kurde, no nie mogę trafić na razie. Dobra, warzywo chyba jest.
Spokojnie, ja mam to samo.
O dobra, coś zaczęło siadać na szczęście. Zaczynamy po stronie C T. No dobra. Mam plan, słuchaj.
A jak to kryjemy? W B S-ie czy, czy co?
Wiesz co? Najlepiej to razem w sumie grać, ale w pierwszej to tak, lecisz, pójdziesz za cement, okej.
Mhm.
Okay. Schowaj się za cementem po prostu, ja sprawdzę łącznik, będę ci bejtował w razie czego.
No cement to tam, tam w rogu, tak?
Cement, cement, tutaj, tutaj, za mną, za mną, za mną tutaj. O, przejechał, dobra, to ja, ja chowam za cementem, a ty bejtuj.
A, aha, dobra.
Jak będą, wiesz, wychodzić. O, i chyba idą. Jak coś, to chowaj się.
Bo cię widzieli.
Ta?
No bo strzela coś tam.
Kurde, nie, nie wiem, niemożliwe te. On słyszę kroki po prostu.
Jeden. Dwóch, jeszcze jeden.
No, i teraz uciekaj. Uciekaj, no zostaw mi tego jednego fraga.
Dobra.
Chyba nie zrotuję, co?
Nie no, raczej nie, będzie pikował dalej.
Dobra, jest do lewej. Przy lewej ściany, to chodź do mnie.
Chyba na daleko się ustawię jak coś.
A możesz do mnie podejść, wiesz, bo on jest po lewej stronie, do lewej ściany.
Pode... Dobra.
Wychylam.
Dobra, jazda.
Dobra, elegancko.
Nie wiem, czemu on tam czekał cały czas. Paka leżała, czy co?
Mm, no ja nie wiem, znaczy ja wiedziałem, że on przebiegł, on chyba nawet mnie nie widział. Nie wiem, liczył, że ktoś skróci może. No to ciężko powiedzieć. Dobra, teraz tak. Nauczyłem się smoka.
Teraz w B S-ie?
Czekaj, muszę się, muszę zacząć tego smoka. Kurde, on tutaj leci.
No.
O.
No za mapę poleciał chyba.
Dobra, nie wyszedł, ale... <laughs> No i coś góra jest chyba.
Góra znowu, no.
No.
Dobra, zostań to ja cofnę.
No co ja sobie w ogóle podchodzę pod drabinkę?
Dobra.
Oni tam tupią sobie na łączniku.
Dobra, jedna leży. Nie wiem, gdzie drugi.
Okej. No drugi też tutaj gdzieś chyba. A nie, to jest twój, twojego reloada słyszałem, ale musiał być też tutaj, bo ja skróciłem i nie widziałem gościa. Więc ten pewnie obiega gdzieś tam sobie przez respa. Masz odpuścić, ja go nożuję.
No jest zaraz. Dobra, dobra. Nice.
No. I elegancko.
Myślałem, że się odwróci.
Nie, no tam był wcelowany w ciebie cały czas. Dobra, tego smoka muszę raz, jeszcze raz rzucić, bo nie wiedziałem, jak to wygląda, ale właśnie widziałem, jak Karrigan rzuca takiego fajnego smoka i muszę go ogarnąć.
On tam na dół siada, nie? Na tą rampę.
No właśnie rampę, no, to dokładnie, tylko trzeba go dobrze rzucić, ja go za późno trochę rzuciłem.
Chyba dół idą. Nikogo nie widziałem tam. Ta, jeden dół tupie.
Nie, góra to jest. E, dobra, dół jest.
Góra? Nie, no dół. Jeszcze jeden. Nice.
Dobra. Elegancko. Drugi też ma kałaszka?
Jeden kałach? No jeden tylko chyba.
Co miał drugi?
Nie wiem właśnie nic.
O kurde. Dobra, ale nie, smoke jest elegancki faktycznie. Kurczę, to już, już, już by chcieli, już by chcieli noże.
Idę na cement. U mnie czysto. Jeden tupie tam dół.
O, ale dostałem tubę.
Oj, oj, oj.
You have piętnaście plus knife. Ale to jest niesamowite właśnie, jak ludzie, kurczę, by chcieli takie nożyki za zwycięstwo. Bo, bo masz dużo, to powinieneś jednego oddać. A te nożyki to dla widzów na giveawaye.
Że nie słyszę. Dół? Dół chyba tupie, nie?
Tak, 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 pod tobą, no. A, ci taktyki grają.
Ciężko będzie.
Nie no, robię to na luzie. I masz bombę. E, czekaj, czy to był ten? E, ten, no właśnie.
O.
Został ten, co mnie zabił tam. No widzisz, jak elegancko.
Co oni grają?
No.
Zamiast razem wyjść czy coś z flashem, to pojedynczo.
Dobra, mam teraz też fantastyczny pomysł. Robimy taką akcję, że chowamy się we dwóch na cemencie teraz, co? Jak spalą.
A tam na prawo?
Nie, tam teraz, o Jezu, właśnie, bo to teraz na B S A po prostu.
Aha.
Ja będę trochę wychylony. Możesz w sumie patrzeć z cementu, możesz patrzeć B S po prostu. Ja będę wychylony bardziej na lewo. Jeżeli wrzucą mołotowa, to ja gaszę i wychylam na nich i ty sobie zostajesz wtedy. Ja bardziej po lewej, patrzę sobie wejście tutaj. Na górę. Tylko też kucnij, żeby cię nie widzieli stamtąd, nie?
No powoli będą grać teraz.
Tak. Tak jeszcze nie stanąłem na tym cemencie, ale to trzeba przetestować nowe ustawienie. Jeżeli goście siedzą, robią to na cicho, to mogą nad rampą przejść obok nas, ale...
A ty nie patrzysz rampy?
Wiesz co, ja nie patrzę, ja patrzę tylko przejście na górę, ale więc... Znaczy w razie czego, jeżeli ktoś przejdzie rampą...
B S, B S jeden. dwadzieścia sześć.
Hmm, hmm, hmm.
Oj, oj, oj.
Ulala.
Blisko.
Ulala. Nie.
Strasznie powoli grają.
No ci to tak, że ci to shifta nie puścili. Ja mogę dać ci kałaszka w sumie.
Dobra, to maszemka już kupiłem.
Okej. Can you just give two knife away if you win? No to ja na jednego się nie zgodziłem, ale dwa to już im daję.
<laughs> Jeden dół chyba biegnie.
Tak, chyba tutaj u siebie coś idzie.
No jeszcze jeden. dwadzieścia życia ma, rampą wchodzi. Tam chyba rusztowaniem, czy jak to się nazywa?
Możliwe, możliwe. No, także widzisz, tutaj łatwiutko na tych wingmanach.
No, szybki meczyk.
Dobra, możesz pójść za cement teraz.
Mhm.
Oj. A, no to właśnie, ja nie mówię za które w sumie.
A za ten. Biegnie coś.
Tak.
Nie, dół, dół, dół.
Tak, to dół, a dół, dół słyszeliśmy?
Pusto.
Dobra.
Jeden, tylko jeden. Spróbuję na plecy wejść.
Okej. Ja to będę ich zatrzymywał w takim razie, jak się uda, tylko... Nie, że się podsadzili. Ale chyba się nie podsadzili.
Nie widzę nic. Dobra, jest jeden. O Boże. Jeszcze jeden rusztowanie. No tam się schował. Go w ogóle nie widziałem z rampy.
Tak. Ale goście tak wolno grają.
Strasznie.
No. Dobra, teraz za ten cement po prawej stronie. Ja się chowam może.
Dobra.
Ty bejtujesz.
Mhm.
Ja możesz w sumie postrzelać stąd, z tej pozycji tutaj, na daleko, nie? Strzelasz, chowasz się. Na daleko, no.
Dół dwóch. Lecą na pełnej.
Okej. O kurde, no już się stiltowali się. Flashuję tę rampę, co?
No, dawaj. Nie widzę. O, był lewo.
Ajajaj. Ma być pesteczka.
O, jedną grali.
No niech im będzie, no. Unlucky. Ale statystyki wyrównane widzę. Po siedem fragów.
Po siedem fragów.
No. Dobra, ja tu zagram z petką. I pójdziemy sobie rampą chyba. Tak myślę.
Na pełnej, na cicho.
Chyba na pełnej pójdziemy. Może by tak na pełnej.
Dobra.
W sumie. No teraz...
A, na B pobiegłem.
No, a to na luzie. Słyszę nas. Rzuca coś?
Leż.
Tak. Wiesz co, poczekaj chwilkę teraz. I ci flashem tylko B S. No, wychylaj z prawej sobie spokojnie.
Mhm.
Flashuję teraz B S.
Widzę. Leży jeden.
Plantuję smoku.
Nie wiem skąd, nie widziałem. Uuu, jaka pestka.
O, teraz siadło. Gościu z pięć siedem gra w pistoletówce, no ładnie.
Dobra, wjeżdżam z makiem tam na pełnej.
Okej. Hmm, hmm.
Palił się. Leży jeden.
Ja ci goście w ogóle nie wiem, co oni robią. Ale ze scoutem jest.
W besie?
Ta, czekaj, kurde, tutaj jakiegoś smoka ogarniałem, tylko nie pamiętam już, jak się go rzuca.
Leży.
No, no to...
G G.
I właśnie tym sposobem trzeba jeszcze jednego. Elegancko. E, tak, więc trzeba zagrać jeszcze jednego. E, w tym międzyczasie oczywiście e, pamiętajcie o łapkach w górę, jeżeli ktoś, e, ktoś jest tutaj na tym materiale i ogląda cały czas, to zapraszam serdecznie. Ale kurczę, goście są niesamowici te. No daj kosę. Przecież masz ich tyle, chociaż dwie byś dał. Jeszcze jakby to byli moi widzowie faktycznie, którzy byliby sympatyczni, to zastanowiłbym się, czy może faktycznie... No tak to jednak. E, dobra, czekaj, wywalam tego, tego Vertigo w takim razie. Jeden smoke przećwiczony przynajmniej.
Mhm.
I co ciekawe w ogóle, bo leci w tym momencie mój stream z Majora i pokazywało do tego meczu, że było dziewięć tysięcy viewersów w sumie. Bo mam połączone konta.
Bo mam połączonego to Steam ze Twitchem i chyba dlatego właśnie sczytywało, że jakby tak jakbym streamował ten mecz. Mimo że tego meczu nie streamuję. Ciekawa sprawa. No a w tym momencie trwa spotkanie Crazy z North i tam jest piętnaście dziesięć dla Crazy i jeden zero w mapie, tak, w mapach, także za chwilę będzie koniec meczu.
Kto gra w Crazy?
W Crazy, wiesz, to jest stary, to jest stary Alliance, czyli tam jest Hunter, Nexa, Otto, Espiranto i Letni.
Mhm.
Hunter to jest kuzyn Nico z FaZe Clanu, tak swoją drogą. No i oni tam naprawdę ładnie cisnęli. No, to jeszcze jeden meczek, bo widzicie, że to szybko idzie, jak się okazuje, z Pevorem to jest jednak na lajcie. Ja to jestem przyzwyczajony.
Szkoda, że nie do zera.
No, ja tam, ja tam za, za bardzo chciałem pod publikę chyba. Ale tak jak są widzowie przyzwyczajeni do tego, że gram te wingmany z Rojem przede wszystkim i tam wyniki są takie raczej albo bliskie, albo przegrywamy wysoko, to tutaj jednak łatwiutko, no. Ale nie, ostatnio są te treningi wingmanowe z Sajem, Pago i z, z Lechem albo z Powem, to my tam tych wingmanów dużo gramy. Też musisz wpaść kiedyś właśnie na te wingmany. Ostatnio robiliśmy nawet...
A już graliśmy raz chyba.
No, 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 graliśmy, graliśmy te. Ostatnio graliśmy teraz w ogóle osoby na Twitchu, mieliśmy takie meczyki. Nie wiem, czy widziałeś też to, no.
No widziałem, widziałem. No, no, no.
No, to też to były takie emocje, Jezus, co tam się działo w ogóle w tych meczach. No, to tam były, to tam było grubo. No, a ty w ogóle ty nagrywasz jakieś takie różne meczyki właśnie z tymi jakimiś supermocami, widziałem, to jest strasznie fajne.
Tak, tak, tak. Pluginy różne, no.
No właśnie, też tak myślałem, żeby właśnie na Twitchu zrobić jakieś takie rzeczy. Też tam ma właśnie gościa Pixela, który mi ogarnia jakieś te różne pluginy czy coś, ale... Tobie w ogóle, tobie, tobie masz jakiegoś gościa, który ci to pisze, czy macie to z, z internetu wszystko?
Eee... Znaczy, ja nie mam kontaktu do tego gościa, ale kolega ma i przez kolegę to wszystko idzie.
Mhm.
On tam pisze mu, jaki plugin, co ma być i on tam próbuje właśnie pisać i potem nam wysyła.
A, no to spoko. No, to jest mega fajna sprawa. Później, no nie, bo to jest właśnie takie, to jest C S, ale w takim trochę innym wydaniu i to się fajnie ogląda naprawdę.
Mhm.
Dobra, teraz my po stronie C T. Elegancko. Train też oglądałem przed chwilą, ale chyba żadnych nowych smoków nie ogarnąłem. Dobra, ja już chyba rozgrzany. Tam ci goście nie mają zbindowanego chodzenia chyba.
No ja tak średnio.
Mecz za dziesięć sekund oni się nie ruszają w ogóle.
Taktyki są omawiane teraz.
Oj, no dobra. No to lecimy. Ja tu liczę jakiś szybki, agresywny meczyk, żeby było wesoło. Piszę mu ładnie.
Od nogę pójdę.
No spoko. Ja to będę, ja będę chodził w ogóle do delki, do deski. Tylko możesz sobie chodzić do nogi. I będzie git.
Dobra, teraz postarajmy się do zera.
Wyszedł jeden. Dobra, jeszcze jeden wyszedł.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. No, no, no.
Tak.
Nie widzę.
Elektryk jest.
Elektryk już.
O jest.
O!
<laughs> Nie, no ja ci wszedłem trochę pod celownik. Ja tam chciałem wycofać, ale byłem po głowie.
Co?
<laughs> Unlucky.
czterdzieści dwa.
Ode mnie trzydzieści dwa dostał.
No nie.
No to szkoda. A dostał głowę prze przez moją głowę, czy jak?
Nie wiem, chyba nie. <laughs>
Unlucky. Dobra, chodź forsujemy to. To wiesz, to jest wingmanik, to trzeba forsować na diglach i dawać głowę. Aż pierwszy, pierwszy dostał taką w ogóle jedną pestkę, jak wychylił i z drugim się trochę pomęczyłem, z tym, że wycofam, bo będzie ciężko. Dobry nade.
Jest. L K jeden.
L K jeden.
O Boże.
Dobra, leży.
Nice. Draba, draba.
Dobra. To wcelowany jestem.
Nie grałem, wyjąłem.
Ale chyba nie trafię tego. No nie potrafię strzelać z tego digla już chyba. <laughs> PEVOR minus jeden, minus jeden, jeden, dwa. To, to mi się podoba.
A, życiówka kręcona.
<laughs> Ja trzeba to sforsować chyba znowu, wiesz.
Mówisz?
Tak, to jak w razie czego Deagle Challenge będzie.
Dobra, skauta rzucam.
O, albo no. Bez normalnej broni challenge.
<laughs> Minus jeden.
<laughs>
O, Najdi też dobry.
O Jezus.
Co?
O kurde.
osiemdziesiąt sześć.
No ja pięćdziesiąt trzy dałem temu. Gdybym nade'em trafił. A nie, czekaj, ty nie, ty nie trafiłeś nade'em chyba. Ale...
Nie, nie trafiłem.
No, ale to i takie warzywo. Dobra, to jeszcze raz.
I co, forsik?
No chyba jeszcze raz, tak. No jakby to jest zero trzy. Niech mają na start.
No do zera miało być, do zera.
Do zera, w sensie, żeby oni wygrali do zera. Dobra, teraz trafiam, trafiam nade'em i trafiam dwa heady z Digla teraz w tej rundzie.
Nie, ogólnie mecz do zera miał być.
Uwaga.
Nie widzę nic.
No, uważaj noga.
Jest L K jeden, dostał.
Dobra, okej.
Drugi, drugi dobieg.
Dobra, nie trafiam headów z Digla. Przebiegł już za piątkę jeden.
Mhm.
No i jest już na zero. Ulala! No ładnie, ładnie. Dobra, i teraz wracamy.
Chcesz broń?
Nie, sobie, albo to wezmę w takim razie. Jak już rzucasz, to biorę.
Tylko flesza mam.
Dobra, ja tam znajduję.
Dobra, no co za timing.
Oj, oj, oj.
W L C jest to wuper. Ja nie wiem, co się w tym meczu dzieje. Ja muszę chyba kiedyś się przespać normalnie, bo inaczej będzie ciężko snajpera do jakiegoś. Ja pierdzielę, ej, co oni nam robią w ogóle, to jest... Dobra, nie, teraz już trzeba na spokojnie to zagrać, bo to jest dramat. Gramy Forsa i wygrywamy tego Forsa. Myślę, że to jest dobry plan.
No dobra, czekaj. Digla kupię.
Ja nie wiem, ale nie, nie siada, nie siada w tym meczu. Raz B S a rzucam tego najdę, bo do gorszego respa. To mój smoke jest.
Dobra, sobie podejdę. L K jest A W P.
Jeden Olof już jest. Na kanapce. czterdzieści mniej. No i elegancko. A w ogóle tamten snajper musiał dostać... W ogóle snajper dostał ode mnie nade'em za pięćdziesiąt cztery na początku rundy, nie? Dobra, ja sobie zagram spokojnie z magiem. To jest plan na tę rundę.
Ja się wceluję z odnogi.
Okej.
Może z A W P będzie siadać.
No, ciekawe co teraz, bo kurde ten wynik taki średni, a to mapa C T jednak.
Damy radę.
A W P znowu w L C.
Co mi sprzedał?
Patrz teraz, patrz teraz, to się kameruje. Nie, no już ja nie mogę. Ale w ogóle, że snajper wyskoczył na pierwszy, to jestem w szoku. Co za... Ja nie wiem, ja jestem... Po komentowaniu chyba jestem zniszczony mentalnie. To jest ostatnia runda w ogóle, Jezus. Ej, jest dramatycznie.
No.
Ten ziomek gra ze snajperką znowu. Dobra, rzucam mało. O, Jezus. Ja no nawet, ja nawet nie mam movementu, nawet nie mam.
Wyszedł już. Olof jest. I A W P jeszcze. W L C. Nice.
O Jezu, w końcu coś siadło. A tak się zastanawiam, czy wyszedł to... Kurczę, nie widziałem dokładnie. Dobra, to teraz trzeba taktycznie... Napiszę G H. Nie, no dobrze, sobie coś tam strzelali. Dobrze grali chłopaki. Dobra, kupuję...
Jaka taktyka?
Kupuję, to jest standardowa taktyka, kupuję szkewa. Daję ci flasha na wyjście, idziesz do Olofa i do, do ścianki do lewej sobie idziesz, podchodzisz na blisko i czekasz, aż się wceluje z petki i wtedy podchodzisz sobie pod szóstkę.
Dobra.
Flashuję ci na wyjście.
Podejdź sobie.
Widział mnie, na odnodze jest.
Mhm. Dobra, i, i teraz sobie wychylmy na niego. Jestem na szóstą.
Jest odnoga cały czas.
Nice. I drugi był gdzieś z B S, wiesz?
Leży. I w besie, w besie gdzieś, no.
Oj, za B S-em jest, za B S-em teraz. Ale mi dał. Ten gość dobrze gra. No zobacz, skubany. Kurde, ale...
Pesteczka.
I ja i ty mieliśmy taki pierwszy kontakt z nim, tylko ja nie trafiłem też... Nie wiem, czy ty strzeliłeś teraz? Nawet nie widziałem. Ale dobra, tu trzeba dygielki.
Strzeliłem, no.
Ech. Proponuję tak, daję ci...
Ja skauta zagram.
A dobra, to w sumie... To może na spokojnie. Pójdę do drabinki. Na szybko. On w sumie tak nie leciał na ścianę wcześniej.
Jest znak jeden.
Mhm.
Drugiego nie widzę.
Na nodze jest.
I w besie gdzieś chyba jest. Obity. Leży.
B S, B S, za B S-em, S K.
No nie!
Ale unlucky ty.
osiemdziesiąt trzy.
Ale ten gościu nas ciśnie strasznie. Ja tu jestem w szoku.
No jest mocny, jest.
Nie, no dobra, teraz trzeba, trzeba, trzeba to forsować chyba. Nie wiem, ja ci mogę dać flesza na wyjście. Dam ci dwa flesze w sumie. Tak, żeby sobie wyjechał.
Dobra.
No, możesz sobie nawet wyjść z tej eski do prawej.
Leży jeden.
Rzucą najdę gdzieś z Olofa.
Od noga, od noga.
No i właśnie o to chodzi. I teraz wracamy. Dobra. Elegancko. Trzeba teraz wygrać wszystkie rundy, bo inaczej będzie, będzie przegrana albo remis.
Nie, remis jeszcze może być.
No może być. Pójdziesz na nogę teraz może?
Na nogę?
Mhm.
Dobra.
Jednego mam u siebie.
Elektryk jeden, no. No wchodzę już na plecy. Cofnij, cofnij.
Tak, teraz sobie spokojnie gram. Na kanapce jest.
Mam smoka. Dobra, leży.
Elegancko. Dobra, teraz dusimy. A ten tylko uspa miał. Eko w ogóle zagrali. Tamten ziomek może grać ze snajperką, chociaż nie wiem, nie powinien mieć pieniędzy chyba jeszcze na to. Wcześniej tam dwóch zginęło. No nie wiem, może być niebezpie- niebezpiecznie może być. Dam smoka pięć sześć.
Ja do lewej może wyskoczę.
No to wyskocz, ja ci znowu flashuję teraz. Masz smoka pięć sześć jak, jak coś.
Mhm.
Leży jeden, mam zero.
Dobra.
A W P może być.
Może być, no.
Chociaż on miał digla ten jeden.
O kurde, draba jest.
Nice.
O kurde, już nie miałem podkładki w ogóle, już nie wiem, z myszką spadłem z podkładki praktycznie, nie wiedziałem co zrobić. Dobra, ale gra jaka znowu?
Ze auga?
Nie, tego auga. Ja w ogóle chyba sobie przekupię kałaszka, bo...
No ja też. Z tego auga nie siada.
No, no. Tam smoka pięć sześć znowu.
Mhm. Flashuję, może A W P będzie.
No też daję flesza na wyjście.
Nie, nie strzelił.
Jest za szóstką. O, jest A W P za szóstką.
Dobra, S K.
Oj, kurczę.
Deski chyba poszedł.
Tak, słyszałeś coś?
No tak mi się wydaje. Albo górę, nie wiem. Nie wyszedł? Nie mam pojęcia.
Emocje się tu. O kurde, ale było blisko.
Nie! Co to było?
Uff. Może lecę z drugą. Nie, no bo to było niebezpiecznie. On grał do Diglu chyba tylko, nie?
Nie wiem.
O cholera, jasne.
Masakra.
Dobra, teraz musisz mi dać flesza na wyjście, bo dwa najlepiej górą w sumie.
Dobra.
Pierwszego na wyjście, drugiego tak na ten, żeby dofleszować, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I zobaczymy. Nie wiem, czy wesce go nie widziałem.
Spalę eskę. Jest, F S C.
Dobra. Czekam aż wyjdzie. Elegancko. Dobra, dostał pestkę na odnodze. Ale chyba też grał.
Jest remisik, teraz...
Też mi się wydaje, że grał za W P w ogóle, ziomek. Nie, to scout był.
Nie, skauta miał.
Dobra. Dobra, remis jest. To git. Nie wiem, może spróbować znowu do odnogi pójść teraz w sumie, co? Może dać mi bombę. I tak chyba będzie lepiej. Ja to znowu coś wyrzucę.
No co, flesza idę.
Mhm.
Widzisz coś?
Nie właśnie. Mógłbym przejść na drabę, ale...
B S minus.
Nice. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Też nie wiem. S K, nie! Sandwich, sandwich.
Elektryk chyba już. A nie. Oj.
O, o, tarapaty.
Palaka jeszcze masz.
Mhm.
Nice.
Dobra, zaraz się poprawiłem, ale to najgorsze jest tak w plecy, kurde blade. To się nie da trafić czasami.
No.
Jezus Maria.
Ciężki mecz, ciężki.
No ciężki był meczek, ale proszę bardzo, comeback zrobiony. Ile? Sześć rund wygraliśmy po stronie Tero. Tam już byli pewni, że wygrali, nie? Także, nie no, elegancki, pierwsza, słuchajcie, nagrywka z Pevorem, pierwszy meczek zagrany, znaczy to właściwie był drugi, ale jaki elegancki. Chociaż tamten pierwszy był taki, że się nawet nie liczył, to była rozgrzewka, to był deathmatch przed tym meczem właśnie.
No, za łatwo, za łatwo.
Dobrze, że byliśmy rozgrzani, dzięki serdeczne PEVOR e, za wspólne nagranie.
Spoko.
Dzięki też drodzy widzowie, widzimy się w kolejnym pewnie materiale jakimś jutro albo na streamie po prostu. Wpadajcie na Majora, bo teraz leci Major od dwunastej chyba do godziny dwudziestej drugiej gdzieś będą mecze praktycznie codziennie. Także wpadajcie na streamy. Trzymajcie się, cześć, cześć.
Cześć.